Widzowie, siemano kolano. No i dzisiaj gramy w Block Dash Legendary, a zaraz sobie przedtem otworzymy to pudełko, bo mam idealnie 30 tych. Dobra. No nie no. Potrzebuję banana, banan, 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 banan. I dostanę to i to, legendarny skin. I w ogóle bardzo fajny zestawik. Co? Tak, chcę zresetować to, oczywiście. Sobie zakręcimy dzisiaj jeszcze raz. Dobra. I o tutaj muszę też oczywiście sobie właśnie Stumble Guys i tutaj zagrać sobie. I musimy zrobić coś bardzo mocnego. Postaram się zrobić bardzo mocny film. Też subskrybujcie i zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie, żeby nagrywał odcinki na YouTube Short. I też piszcie to w komentarzach. No bo nie wiem, czy mam, czy nie. Dlatego jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie. I też napiszcie to w komentarzu, ale jeżeli nie umiecie pisać, no to nie zmuszam. A już nie jestem pewny, czy mój team jest zbyt dobry. O nie, on nie jest zbyt dobry. Nie mogę zbyt się bawić lub mogę. Bo się lubię bawić, bawić, bawić. Tutaj bawić. O. Co oni mają? Ale mocne, oni mają tego chicken, ale w ten sam czas co? To będzie jakiś film. A przecież co to jest? Koko, koko, wy jesteście Koko. Ja chcę mieć to Koko. Mi się nie podoba, że każdy ma to Koko. Czy każdy... Nie wiem. Co jest? O nie. Co to jest? Ej. A, nie no.
O. Ta przeszkoda była zbyt ciężka. No przyznajcie, to było takie hardkorowe. Czy wy daliście radę wygrać? Napiszcie w komentarzu. O, i też zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie, jeżeli wam się podobał poprzedni film. Jeżeli jeszcze go nie widzieliście, musicie sprawdzić na kanale Mark Games A+. Czyli na moim. Dobra. Ciekawe, jak za długo, długo będziemy grać. Nie jest to. Dobra, mogę przyznać, nie jestem najlepszy. A jestem najlepszy i nie jestem, no. Niby jak to? A jakoś tak, jakoś na pewno. Jakoś na pewno, jakoś na pewno. Nie ufam temu, kto mnie nie odrodzi, ale jaka z tego. Nie no, i po co mu pomogłem? Przecież to przegrałem. Jestem teraz zły, że mu pomogłem. A nie wiem, który to, ale będę wiem. No ty jesteś nienormalny. A czy jesteś, czy nie? Nie rozumiem. Dobra, dawaj, stary, lecisz. Co jest? Co to było? Nieważne. Chyba coś się zbugowało. Chyba haker jest. Tyś, tyś, o nie. A może zrobię trika, sejfa? O nie, to by było fajnie, ale to będzie zbyt przesada, to przegram raczej. O, ale farta miałem. O nie, a, proszę, nie no, ale widzieliście tak, w jaki sposób ja w ogóle przeżyłem. Nie wiem, jak przeżyłem, ale to było zbyt mocne, po prostu ból. Cześć, zostawcie łapkę i subskrybujcie, jeżeli wam się podobają takie filmy, które zaraz, czyli te najnowsze, te trzy odcinki. Trzy najnowsze. Jeżeli wam się podobają taki typ, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie. Dobra.
Ej, elo, ja lecę, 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 tam lecę, co jest? Ej, widzowie. Rzucę bananiarzem. Bananiarz! Co to było? Mi się baguje, ja się boję, że przegram przez to, że mi się tak baguje. Patrz, tak? Ała! Ale mocno, ale mocno. Przeszedłem tak po prostu bum, bum, bum. Tum, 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 tum. Bum, bum, bum. I nie wiem, czy tutaj jest jakiś trudniejszy szejf, czy bardziej prosty. A ja się boję trochę zatestować, bo wtedy przegra moja drużyna. I to na... Oj, ale przegrałem. Prawie przegrałem. Boże, ale... Na bank chyba nie wygram z moją drużyną. Iś, ale mocne, ale przeżyłem to. Ej, mam jeszcze jedną mocną i to chyba jest załotniczka. No przynajmniej skin ma załotniczki. Dobra, ale zobaczymy, kto jest najlepszy, jaka to drużyna. Dobra, następna mapka, kręci, kręci, kręci. Kręci, kręci. La, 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 dobra. Robię, robię. Ej, no ja wszystko myślę tak za szybko, nie wiem, co kiedy zrobić mam. Nie wiem, co kiedy zrobić. La, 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 la. Dobrze, jestem mocny. Tak dam radę to zrobić. No i ja nie wytrzymam. Dobra, rzucę. Ała! Na, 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 dobra, ja robię coś mocnego. Co, serio przeszedł przez ściankę w taki sposób? Serio, serio, serio. Ej, czekaj, czy ja serio to zrobiłem? O! Co to było? Widzowie, ale mocne. O nie, nie udało się. Ta, co? I mi się podoba, jaka jest za dobra moja załotniczka. Ale moja drużyna po prostu na bank wygrywa. O nie.
O nie. No w jaki sposób tak szybko każdy odpada? Ała! Nie, nie. Mamy tylko nadzieję na tobie. Let's go! Ale farta mieli. Miałem dobrze, dobrze i niedobrze, że go odrodziłem. Nie wiem, czy to było dobrze. Uhu. Dobra. <gasps> Aż 40, dobra. Następny. O, jeszcze to odłożymy. Dobra, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie, to będę miał farta. 3, 2, 1. Zamykam oczy. Aha, jeszcze jeden. Nie najlepszy zestaw. I dobra, no to teraz to też. Dobra, miałem by farta. O, ja nie wytrzymam, ale wszystko takie słabe. Uff. Za godzinę dopiero mogę odłożyć? No nie, no dobra, jeśli to zakręcimy. Nie wiem, czy to będzie ostatnia. Dobra. No nie no. Nigdy nie mam farta tu. Dobra, lecimy do mapki. A dobra, już tu jesteśmy. No boję się, że to będzie ostatnia mapka. Boję się, że będę musiał może nawet kiedyś przerwać film. Przez to. Lecimy po następną mapkę. Ehe. Skaczemy i lecimy, no po rekord świata. A co, chyba nie, no my tutaj trenujemy. Dlatego nie możemy. To nie jest zbyt, tylko tutaj jest jak najdłużej grać. Iś, iś. Bogdan legendarny, nie wyeliminujesz mnie nigdy. Ha, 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 ha. Ale to było tak mocno, jak ja zrobiłem coś takiego, który tak podleciałem, co nie no? Dobra. Lecimy, by. To takie skomplikowane wszystko. Ja mam wszystko na siebie. Wow. Bro.
Kto nie przeżyje? Nie, ktoś jest z mojego teamu, to już dobrze. Ale czy mam najlepszy zestaw? No nie. Chyba nie najlepszy. Ała! O nie, ten niebieski. Boję się trochę niebieskiego. Ten jest najlepszy niebieski. On jest najlepszy, on jest najlepszy. O, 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 nie, nie, no. I już odpadłem na bank. Odpadłem na bank. No i dobra. Chyba po trochę będę musiał kończyć film. No to dlatego. Widzowie, zostawcie łapkę w górę. Subskrybujcie. Piszcie komentarze. No i do zobaczenia w następnym filmie. Nara.